Siema.
Siemano.
No. E, Michał, to tak jak ci mówiłem, nie? Tą prasę to ja po prostu przezimuję u siebie gdzieś w garażu, zamknę na kłódeczkę, żeby po prostu ona elegancko zimowała, żeby jej się nic nie wydarzyło, bo u ciebie to tam różne sytuacje się dzieją.
Co się dzieje?
A wiecie, co mi widzowie pisali?
Różne.
Czyli?
No. Obłudnictwo.
<laughs>
Ja różne.
Słuchajcie, wiecie, co mi widzowie pisali?
No.
Co?
Żebym, broń Boże, się was nie słuchał i że bardzo ładnie radzę sobie ładowarką.
E, znaczy... Pod jakim względem? A, już ja patrzę, że ty tam kurde...
Eee, tym takim lataniem w to i we w tej z powrotem.
Już ja patrzę, już ja patrzę, sorry widzowie tutaj tego.
Tak, i że...
Już ja patrzę, że Kuba ćwiczenia wykonuje.
Że bardzo dobrze sobie radzę.
Ej, Karola, a gdzie, gdzie teraz
Że jak sobie, jak bardzo dobrze sobie radzisz?
Bardzo.
jesteś?
E, no teraz y, przy chałupie prawie, bo Kuba tu ładowarką na moim polu ćwiczy.
A to poczekasz na mnie chwilę? Poczekasz na mnie chwilę?
A czego?
A, bo chcę cię zabrać w jedno miejsce.
No dobra, spoko. A za ile będziesz?
A gdzie będziecie jechać?
Jestem jeszcze w drodze polnej. A, Kuba, jak chcesz, możesz z nami się przejechać, zobaczysz coś.
Ty, bo ja miałem tego teraz jechać, y, zbierać te kostki, wiesz?
To i tak ja z wozem wracam.
A, to ja bym pożyczył.
A ty posprze...
<laughs>
posprzedawałeś już te swoje kostki, Michał?
Yep.
Tak.
Kupson.
Zaraz zobaczysz, Kuba, zdziwisz się.
Kuba, zostaw mnie.
Ej, ja nie wiedziałem, że ty tam wlazłeś, naprawdę.
Ej, ej. O ty sk...
<laughs> O kurde!
O ty pier...
A mi widzowie właśnie mówili, że Kuba, ty się tak dobrze radzisz, stary.
Wystąperyrom. Ra, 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 ra. Coś w tym stylu to leci.
Coś tam, coś tam, coś tam.
Dobra. Coś tam, coś tam, coś tam.
<laughs> Weź to zaśpiewaj jeszcze raz.
Ra, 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 ra.
A może zaśpiewać jeszcze raz dosłowne słowa jakby?
<laughs> Nie.
<laughs>
Dobra, y, mogę to pożyczyć to?
No możesz, możesz, siadaj do mnie. Do tego. Do samochodu, tylko weź daj mi swój telefon, muszę nawigację odpalić.
Do te... Ty, nie, wiesz co, lepiej nie.
Nie no, daj mi na chwilę, no Boże, no.
Stary, myślisz, że ja nie wiem, co ty chcesz zrobić?
Co?
Chcesz usunąć mi numer do wujka, bo się dowiedziałeś?
Nie chcę. On robi to ładowanie. Daj mi
Chcesz
Może masz,
swój telefon.
usunąć mi numer do
Michał, mój. Masz, Michał, mój.
Daj mi, daj mi swój, Karol, na chwilę telefon.
wujka, bo... Michał, ale nie bój się, ja mam swoje... Ja ten numer mam zapisany.
Dobrze, możesz mieć, to nie chodzi o to.
Nie, nie, napiszesz jakiegoś...
Daj.
Nie, ja dziękuję.
Nie napiszę, naprawdę, no.
Michał, to ja ci dam swój telefon.
Kuba, pożyczysz do nawigacji swój telefon y, Michałowi?
Ale ja muszę u ciebie wpisać.
O! Nie!
Ale Michał, ja chcę naprawdę też tego wujka
Dobra.
Ty!
zobaczyć. Bo ja już nie mogę doczekać, aż te wasze niestworzone historie się spełnią po
Dobra. Nie,
To co, Michał,
prostu.
dobra, dobra.
jedziemy? Jedziemy w jakieś miejsce?
Ja, nie, ja nigdzie nie jadę bez nawigacji.
Aha! Czyli chodziło tylko o ten telefon. Michał, stary, ja wiem, że już aż drżysz.
Nie. Nie chodzi o to. Daj mi ten telefon na chwilę.
Yy, słuchaj.
Bo ty masz lepszego niż Kuba.
Nie. Michał, jeżeli powiesz mi, co chcesz zrobić.
Zaufaj mi, zaufaj mi.
Nie, ale ja mam numer i do ciotki, i do wujka spisany.
Ale za, zaufaj mi. Dobrze, że masz, super.
Dobra, masz.
Dzięki. Chodź. Tylko teraz nie mamy samochodu.
Ale weź, nie usuwaj żadnych mailów, nie pisz do es em esów żadnych.
Nie będę usuwał żadnych numerów. O kurde.
O, szkur! Ohoho! Ohoho!
Dobra, wysiadaj, Kuba.
<laughs> Ohoho!
Wysiadaj, bo i tak problemów narobiłeś.
Prawie się udało.
O,
No i zajebiście teraz żeście narobili.
o kurde.
Ty, ale prawie się udało.
Dobra, to chodźmy na piechotę.
To oddaj telefon.
No z nawigacją idę.
No bo... Nie no, ale weź, może tym samochodem się spróbowali, no.
No weź tym samochodem.
Dobra, no to jak mamy jechać samochodem, no to może byście mi pomogli go jakoś wyjąć.
Nie no, Michał, ty cały czas masz problem. Jak nie nawigacja, to samochód. Co z tobą jest nie tak?
Ej, to jak weź ty może, kurde, ładowarką, byś tu, kurde, jakoś
Ja pierdzielę.
go trącił. Okej, no dawaj, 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 no. No, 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 no. Czekaj, odpalę go, odpalę go.
Dobra, do, do, o, o, na skrę-, dawaj, dawaj na skręconych.
O kurde.
Dobra.
Dobra, o skur...
Ej, ej, Kuba, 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 Kuba.
Dobra, stój, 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 ja tu do...
Dobra, dobra, dobra.
Dobra, Michał.
Dobra, już, już.
Żwiru żeś jakiegoś zebrał.
Co?
Jakiś żwir masz w tej ładowarce.
<laughs> A nie, to ja kamieni naładowałem, bo, bo ja mam zawsze wyliczone, ile muszę mieć e, ładunku, jakby wiesz, w łopacie, co nie?
Dobra, no kieruj. I gdzie jedziemy? Gdzie jedziemy?
Do nawigacji.
No to gdzie?
Zaraz zobaczysz.
Widzowie, no jestem ciekawy.
A to jakaś niespodzianka dla nas? Coś kupiłeś? Prezent?
Hahaha, nieważne.
Jakaś niespodzianeczka czy co?
To będzie prezent tylko dla Karola.
Aha, no to po co ja tu jadę? To może wysiądę.
Już mówiłem, że możesz jechać jak chcesz.
Dla towarzystwa.
Do towarzystwa właśnie.
No, no, dobrze, Michał, ja nie będę się pchał już teraz z tobą w wspólne biznesy, więc jeżeli taki jesteś.
A właśnie, nie wiem czy słyszeliście, ale Michał jakiś cyrk otwiera.
Spokojnie, z cyrku za...
I wykorzystuje do tego yy, człowieka żywego.
A to akurat dobrze.
Bizona. <laughs>
No i co? Gdzie jedziemy?
A numer już wykasowany, Michał, ten co mówiłeś mi?
Nie, po prostu wrzucę, wrzucę telefon do tego.
Oddaj telefon. Oddaj telefon. Oddaj telefon!
Odejdź, Karol, odejdź.
Michał, oddaj telefon.
Bądź uczciwy. Wrzucam, wrzucam, wrzucę naprawdę, naprawdę wrzucę.
Ale jesteś menda, jak wrzucisz. No oddaj telefon.
Karol,
Jesteś, jak wrzucisz, to jesteś taka menda, że nie odzywam się do ciebie w ogóle.
wrzucam do jeziora.
No, oszalałeś? Oddaj ten telefon.
No. Jestem zwariowany.
Co ci się...
Kuba, łap!
O, mam, dobra.
No Kuba, oddaj ten telefon.
<laughs>
Dobra, Michał, Michał.
Co?
Kuba, zwróć mi ten telefon.
Chodź tutaj, weź. Michał.
Jak chcesz wujka zobaczyć.
Czekaj.
Spierdzielaj, łysielcu. Masz, Karol, masz.
Dawaj, dawaj, zostaw go tu, zostaw go. Co ty?
Dawaj, <laughs> no dzięki.
Masz, Karol.
Dobra, dawaj szybko.
<laughs> Wsiadł, cholera.
Co będę... Dzięki, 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 dzięki Kuba. I co,
A.
Nie.
Michał? Dzięki, dzięki Kuba.
Michał, ale wiesz czemu to zrobiłem, Michał?
<laughs> Kuba, dzięki.
Bo ja zawsze patrzyłem na te wasze historie niestworzone.
Ja pierdzielę. Chci- chciał mi telefon wrzucić. Do wody.
Yy, wiecie, o wujkach, o ciotkach, o milionach, prezentach, ciągnikach i tak dalej. Ja po prostu chcę z tym wujasem się zobaczyć i ja się go, wiecie co zapytam?
No.
Gdzie są ciągniki i czy chce zostać moim wujkiem i mi też kupić, wiecie?
Ty, a co najlepsze, ja do niego dzisiaj dzwonię. I dlatego Michał, widzowie, chodzi podminowany, chodzi zdenerwowany, bo po prostu nie chce, żeby wujek do mnie przyjechał, prawda, Michał?
O. <laughs>
Ej, zwolnij, stary. Stary! Ej, co ci się... Co ci się stało? Michał, zwolnij, to nie są żarty.
Michał, jeździ, jeździ, jeździ pełną
Wysiadaj, Karol.
Co?
prędkością, proszę cię.
Wysiadaj.
Jak wysiadaj?
Ej! Moja przyczepa, podpinaj ją.
Jak wysiadaj?
Wysiadaj.
O co ci chodzi?
Cześć.
Ej! Ej! Halo! Ja pierdzielę.
To wsiadasz czy co robisz?
To czego mi kazałeś wysiąść?
Michał, wracaj po moją przyczepę.
Powiem ci wprost. Mam nadzieję, że wujek kupi mi jakiś drogi ciągnik albo kombajn. Mam szczerą nadzieję, albo jakieś maszyny.
Nie, wam naprawdę się w dupach poprzestawiało.
Wysiadaj.
Wy, ja myślałem, że wy tę historię to wy tak na żarty mówicie, ale wy nie, nie potraficie przestać.
Nie! Kuba! Kuba, zobaczysz, że to jest prawda, że naprawdę przyjedzie do mnie.
I kupić ciągnik drogi.
Ps, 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 ps. Kuba.
Hmm?
Dawaj, wrzucimy mu, nie wiem, ten samochód, kurde, na dach czy coś. Za to, że kazał mi wysiąść. O kurde, sto razy nie trzeba powtarzać.
Eee, co to za żarty?
O. <laughs> Dobra, ja biorę swój ten ciągnik i jadę po te kostki. Muszę kostki zebrać. Zaraz będę dzwonił do wujka. Widzowie, mam telefon. Prawie Michał mi utopił telefon. Prawie się zdenerwowałem.
No i dobrze, i to powinien cię ten numer wykasować, faktiko.
No, ale ja mam zapisany Michał w domu. Ty myślisz, że ja jestem głupi?
Byś musiał sobie telefon chyba kupić.
No to bym sobie kupił. Do Lombardu bym pojechał.
Ja bym ci pożyczył swój.
O, Kuba by mi swój pożyczył, bym zadzwonił.
Bo ja chcę zobaczyć tego wujka.
Spokojnie, przyjedzie, spokojnie, Kuba, zobaczysz, no.
Ja mówię, wy, wy sobie te jaja tak robicie celowo, że...
Tylko że on zawsze jak przyjeżdża, to nie przyjeżdża tak o tylko na raz, tylko on tu chwilę będzie u mnie pomieszkiwał. To jest, nie wiem, tam ze dwa dni czy coś.
Aha, to...
Ale to ten wujek nie ma gdzie jechać, tylko akurat do ciebie?
No, to,
Ty, to jest wujek taki kurde, który mnie lubi, nie? I on raz na, na jakiś czas, on już, nie wiem, ja się z nim nie widziałem ponad rok na pewno. Oj, z półtora roku chyba. Co?
nic.
Dobra. Co ten wóz to kurde takie środztwo, że naprawdę. Nic tu nie ma, nic go nie blokuje, nie. Nie jedzie, widzowie.
Powiem tak.
Nie, on jedzie, tylko koła ma sztywne.
Nie jedzie.
Nie mam ochoty, Karol, z tobą dzisiaj spędzać dnia.
Ale chciałem zaproponować, czy chcesz może ze mną jechać na ten?
Idę wypić piwo.
Okej.
Widziałeś? Jak na niego to działa? Jakubie?
Ale to z tym wujkiem to takie autentyczne są te historie.
No szczerze, no, no kupił mi kilka rzeczy, wujek.
No ale to gdzie ty masz te rzeczy?
Zaraz czekaj, zaraz, zaraz ja do niego zadzwonię.
Gdzie masz te rzeczy, co on ci kupił?
Już nie mam!
To co z nimi zrobiłeś?
No niestety, tak jak powiedzieliśmy ci historię, że wpadli, kurde, wysadzili tam całe gospodarstwa.
Jezu, no dobra, ale już koniec, już bez tych bajek, tylko realnie. Co się stało z tymi rzeczami niby?
No mówię ci szczerze, no, przepadły.
Stary, no chyba nie chcesz, żebym uwierzył w historię, że nie wiem, gospodarstwo ci się wysadziło, że gangsterzy cię ganiali i jeszcze może czołgiem za tobą jeździli.
Dokładnie tak, taka była historia.
No, Michał mi opowiadał i...
Dobra, czekaj, dzwonię do wujka, mam nadzieję, że odbierze. Widzowie, wiem, że czekaliście na ten moment bardzo długo, ale w końcu będę do wujacz, wujaczka... Yy... Dobra, czekajcie. Wybieram numer. Wujek z Ameryki.
To weź wuj, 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 wujaskowi powiedz, że sąsiada też masz, który też lubi prezenty.
Dobra. Dobra, dzwonię, cicho, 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 dzwonię.
Hello, my friends.
Yy, halo wujek, cześć! To ja, Karol!
A, to ty, Gamoniu. Co tam?
<laughs> Siema, co tam u ciebie słychać?
<laughs> Oj, po tych ostatnich wpadkach jakoś sobie radzę.
I co, bo tam słyszałem, coś mi pisałeś es em es a, tam już się ogarnęło, wszystko, wróciłeś już do Stanów, nie?
W tej Tajlandii? W Tajlandii no były delikatne problemy, że tak powiem, ale jakoś dotarłem.
Ale i dotarłeś do Stanów i jak tam sobie żyje ta ciotko, dobrze?
E, Dobrze, ciotka w psychiatryku siedzi, to już mam spokój i zająłem się normalnie biznesem, no nie?
A, no i co, i kasa jest.
<laughs> Biznes buja, no nie?
Ty wujek, bo żeśmy, słuchaj, nie mieli okazji, nie mieli, nie mieliśmy okazji, kurde, porozmawiać przez dłuższy czas teraz.
Mam taką budkę z kebabem. No i teraz jak miałem problemy w Tajlandii, to się nie odzywałeś, nie dzwoniłeś.
Bo nie mogłem na numer się dodzwonić, bo ty przecież wywaliłeś telefon, wszystko.
Pierwsze, pierwsze pytanie, jakieś biznesy, później dopiero zapraszanie, no.
To znaczy?
Ech.
A to nie wujek, to jak nie ma, nie masz czasu czy coś, to okej, tak dzwonię.
Nie no, czas mam, no ale kurde, co, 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 to, co ty myślisz?
Podpytać dzwonię, kurde, czy byś był chętny, kurde, żeby, nie wiem, przyjechać do mnie, czy tam ciotkę byś wziął, byście przyjechali do mnie.
Ciotka to raczej jej nie wezmę w takim stanie.
No to najwyżej, nie wiem, sam, bo dawno żeśmy się nie widzieli, kurde.
Karol, ostatni raz jak ja cię widziałem, miałeś kasy jak lodu. Startowałeś na wójta.
A teraz niestety się pozmieniało, wiesz?
Ja te, teraz to ja nawet nie mam co ci kupić, bo co ja ci kupię, jak ty wszystko masz?
Ty, ale powiem ci tak, wujek, bo czasy się zmieniły, ja właśnie ci nie mówiłem, ale co ty miałeś problemy z tymi, tymi, nie wiem z kim tam. To wiesz co, bo my, ja to, to, to co wszystko miałem, to kurde straciłem, bo napadli na nas, podpalili nam chałupy, wy, no nic, bo jestem teraz w ogóle w innym miejscu, mam nowe gospodarstwo, tylko że starymi Urs- Ursusami jeżdżę teraz, więc trochę się zmieniło.
No miałem, no i co? Ty, no to weź, daj, daj mi podeślij adres, ja tam sobie lot kupię, to tam będę niedługo.
I wujek codziennie płacze.
Ty?
Codziennie płaczę, bo nie mam tu nikogo bliskiego, nawet mój naj, najlepszy wujek z Ameryki nie chce mnie odwiedzić.
Ale ty jeszcze temu chłopowi to makaron na uszy nawijasz, nie?
Karolku, no to... No to się spotkamy, no nie, no tylko... No kiedy te bilety drogie?
Kiedy wujek chcesz?
Yy,
Ja nawet, wiesz co wujek? Mogę nawet i ciągnik sprzedać, żeby ci na bilet dać, żebyś przyleciał ze mną, posiedział tu.
yy, to, to, to wiesz, yy, w kiedy byśmy się umówili?
To kiedy, nie wiem, za tydzień dawaj do mnie.
Yy. Będę musiał, but, będę musiał tą budkę z kepsem zamknąć, ale...
Albo jutro nawet, jak chcesz. Albo chcesz, to za tydzień przyjedź, co?
No wiesz co? A kupisz mi te bilety?
To co, ty wujek kasy nie masz?
No kurde, no tak średnio teraz, no, bo też miałem, wiesz, problemy, no nie?
No ja wiem, no.
Wiesz, że to dużo rzeczy na ciotkę było.
No toż tak, no toż kurde, no. Z ciotko przyleć.
Yy, coś tam ci na pewno, coś tam na pewno ci przywiozę, ale to, to nie będą jakieś rzeczy, wiesz, tak jak kiedyś, jak kasa była.
Nie no. Na spokojnie wujek, to weź jakiś kredyt w Stanach i kup mi coś takiego jak kiedyś.
<laughs>
<laughs> Myślę, że to nie duży problem, wujek, prawda? <laughs> Oj, te moje żarty, kurde. <laughs> Halo, halo. Wujek.
No to już masz kurwa po wujku.
Halo. Halo, wujek. O, skurwesyn, rozłączył się. A. Ale jaja.
Jesteś debil jednak, nie?
Ty, no widzowie, no on pieprzy głupoty, on ma kasy jak lodu. Dajcie spokój, on ma kasy. Tylko on tak lubi pogadać, widzowie. On lubi zawsze tak pogadać, bo pewnie ciotka przy nim jest albo jakaś tam konkubentka i, i tego. I tak nie bardzo mu, mu mówić. Ale spokojnie, spokojnie. Wujek na pewno, widzowie, coś mi przywiezie. Coś mi przywiezie, czy, czy coś małego, czy coś tego. Tylko będę musiał się z nim skontaktować, bo coś nam przerwało rozmowę. Pewnie zasięg zgubiłem tu, jak jechałem. Coś, widzowie, musiało nam...
Ta. sto procent stary.
Nam, kurde, ten zasięg, kurde, zgubić, tylko... Tylko czemu, kurde?
Ja myślę, że milion procent to było zgubienie zasięgu.
No, ale to nic, widzowie, nic się, słuchajcie, nie dzieje. Ja powiem wam wprost. Wujek, mam nadzieję, że z ciotką przyleci. Jeżeli, jeżeli nie z ciotką, to sam. Z tymi biletami to co, nie, ile teraz bilety? Pewnie drogie fest.
Do Stanów?
No.
No, drogie. Ale to tak naprawdę, naprawdę drogie.
No ale...
Chyba że, ale jak tak dużo wcześniej sobie, wiesz, zamówisz, co nie?
No nie wiem, ale to... Aha.
No to wtedy jeszcze jako tako. Ale kurde, tak...
No ale ile? Kilka tysięcy jakieś widziałem, że...
Tak, no ty, poczekaj.
No bo to jest ile lot, ile ten lot trwa? Od cholery, a weź sprawdź.
No nie wiem, poczekaj.
Na komórce.
Ile kosztuje bilet z Polski do U S A?
Ale tutaj to kostek mam.
Ile?
E, nie, dobra.
Ile?
Nawet tak tysiąc pięćset, tysiąc dziewięćset złotych. To nie jest tak źle.
Co ty gadasz? Z Polski do Stanów?
W dwie strony.
Niemożliwe.
No.
tysiąc pięćset dwie strony?
No.
To szczerze? To ja coś mi się popierdzieliło, że...
Nie no, ale na przykład teraz jak patrzę z Warszawy tysiąc dziewięćset, z Krakowa dwa tysiące sto pięćdziesiąt.
Ale w dwie strony? tysiąc dziewięćset? W dwie?
Tylko to z przesiadką.
A, no ale to nic, ale dobra, no to aby dotrzeć.
Bilet, co nie?
No. Ale ty patrzysz cały czas w dwie strony, tak?
Jak dużo wcześniej sobie...
Żeby nie było niedomówień.
Chyba, no właśnie nie jestem pewien już teraz. Bo ja tak nie ogarniam się tego za bardzo.
No właśnie, bo to... Bo mi się bardziej właśnie wydaje, że może to jest w jedną stronę. Bo tam się...
A może i
Ile, kurde, leci samolotem? Strasznie długo.
jedenaście godzin.
Ja pierdzie. Ale to tam chyba normalnie takim dużym się leci i pewnie tam normalnie jedzenie jest i wszystko, nie?
Ty no chyba tak, no bo tak jedenaście godzin to kurde, no nie wiem.
Nie, no na pewno musi być.
Ale tak samo chyba musi coś do picia być i tak dalej, no nie?
Ale nie, to musi być duży samolot, przecież i paliwo i wszystko. No musi to być, tylko powiem wam, ja bym chciał do Stanów kiedyś polecieć, ale te jedenaście godzin w samolocie to mnie przeraża, bo to dla mnie nic, nic yy, przyjemnego nie było, jak ja leciałem wtedy do Tunezji.
Ty, bo jeszcze co innego, kurde, samochodem na przykład jak jedziesz, co nie?
Inaczej.
Ja na przykład jechałem, wtedy były ogromne korki, bo tam e, robili, kurde, jakieś drogi w Krakowie chyba były robione i tak dalej, to był duży ruch. Do Zakopanego jechałem, kurde, dziesięć i pół godziny, rozumiesz?
No to, to, to dla, w ogóle dla mnie.
Bo duże korki były i w ogóle masakra była. Ale szczerze mówiąc, mi ta droga szybko minęła, no nie? Samochodem.
A w, ale w samolocie ci się na przykład podobało ten lot?
Tylko, widzisz, ty leciałeś długo jakoś, a ja to leciałem tam dwie godziny czy dwie i pół.
Ale słuchaj, też kwestia tego, że ja się przerasiłem tymi akcjami, co było, kurde. Jak nie trząchało tym samolotem, widzowie, to później mieliśmy lądować w Lublinie i nagle lądujemy, a on do góry silniki włączył, nie wylądował i komunikat, że lecimy do Warszawy, bo nie możemy w Lublinie wylądować. No kurde, już ja sobie historię stworzyłem w głowie, że coś się wydarzyło i dajcie spokój.
Ale to naprawdę była taka okropna pogoda i to, nie wiem, jakoś mocno tym samochod- samolotem trząchało?
Dobra pogoda była, weź. Jakoś w ogóle jakby nawet tych chmur nie było, jak przecież słoneczko świeciło.
Ale ogólnie jakoś mocno trząchało tym samolotem, że ty mówisz, że się przerasiłeś, że jakieś te turbulencje i tak dalej?
Tam jak już lecieliśmy u góry, nie?
No.
No to czasami, czasami tak, no znaczy były te turbulencje, cały czas tam, tam trząchało nim co chwilę, jakoś tam coś za, tak jakby po dziurach jechał, nie?
No bo to jak w, w chmury wlatywujesz, co nie? To głównie wtedy.
Tak, ale jak yy, najbardziej to się prze, przestraszyłem, jak na początku on zaczynał do góry lecieć i nim tak machnęło strasznie na bok, tak kurde, jakby go, jakby, tak jak słuchaj, jak przejeżdżasz tirem obok, y, jak jedziesz motorem i tir, oko, około tira przejeżdżasz, nie?
No. No.
I ci tak macha na motorze, tak samo samolotem, tylko tak normalnie nim wolnęło na boki i dopiero wrócił jakby na ten. Wtedy to się przestraszyłem, a on tym, w tym czasie jeszcze do góry leciał, czyli był pionowo i jeszcze go tak machnęło.
Nie wiem, no po prostu ogólnie machało nim tam. Nie wiem, widzowie, nie podobało mi się w ogóle. Bo ja się bojał. Ja strachliwy, ja się bojał, widzowie.
Nie wiem, no ja w sumie nie miałem jakichś takich tych. Ale tylko widzisz, ja na przykład mam ten problem, że ja jestem, ale ja jestem wysoki w ogóle, no nie?
Ja za dużo rozkminiam. To jest moim. No i ci było niewygodnie. A mi, to zobacz.
Mi było tak kurdesko niewygodnie,
Jak mi było niewygodnie, to co dopiero tobie musiało być niewygodnie.
ale ja w ogóle jakby nie miałem tam manewru. Ja miałem tak, jak tam usiadłem, to ja musiałem dosłownie, wiesz, jak usiadłem, to musiałem tak kolano sobie wbijać, żeby mi się zmieściło do ten, żebym stopą ziemi dotykał.
Ja wiem, wiem. No to, no to słuchajcie, to...
To ja tak musiałem kolano wbijać między te siedzenia.
To mi było niewygodnie, a co dopiero tobie musiało być. Poczekaj, ja tu byłem.
Bo tam było strasznie ciasno. I jeszcze, jak w jedną stronę leciałem i siedziałem przy oknie, to wtedy było spoko, bo było mi trochę wygodniej, bo tak jakby bokiem sobie trochę siedziałem.
No tak.
Ale w drugą stronę, jak wracałem, to siedziałem w środku, bo to były trzy siedzenia jakby obok siebie, co nie? Na stronę.
O kurde, to lipa. Ja i w jedną, i w drugą stronę siedziałem przy okienku.
To już była taka dra-, taki...
Tak mi się trafiło.
No właśnie, a mi nie.
Ale to nic ciekawego tam. Znaczy ciekawe tyle, że można było zdjęcia porobić, ale dla mnie to, co ja widziałem za tym oknem, w ogóle dla mnie nie było to realne. Jakby wiesz, ja lecę samolotem, ja...
Ja to, ja to w ogóle jak leciałem, to cały czas miałem tak jakby gębę przyklejoną do szyby i patrzyłem się, co nie?
Ja też się patrzyłem, tylko że mi to ten widok, jakby co ja widziałem, to jakby się wydawał nierealny w ogóle, nie?
Fajne to było.
Jakby to nie było realne, że ja widzę tak z góry, widzowie, wszystko tego. No...
Ale szczerze mówiąc, jedenastu godzin nie wyobrażam sobie w samolocie.
Nie podobało mi się. Ja szczerze nie wyobrażam sobie, ale tam musi być więcej miejsca już.
Bo najgorsze jest to, wiesz, samochodem sobie jedziesz, to sobie możesz wysiąść, przerwę sobie zrobić w ogóle samolotem, masakra.
No tak. A samolotem nie zrobić sobie przerwy, no do kibla na przykład na sranie tylko, ale no to cały czas jest w samolocie. Dobra widzowie, no słuchajcie, zadzwoniłem do wujka, Michał się na mnie pogniewał, Kuba robi zawody. I co, widzimy się w kolejnym odcinku, w kolejnym odcinku zrobimy zawody e, ładowarką o kasę, co ty na to?
<laughs> Dobra, no.
Dobra.
Z wojasem.
Zawody ładowarką o kasę, z wuja, ale wuja za tydzień prawdopodobnie przyleci, jak przyleci, bo nie wiem, czy on się pogniewał za te słowa, czy...
A.
Czy nie wiem co.
Nie, on żartował, co ty. Przecież ty mu kazałeś tylko kredyt wziąć na życie, nie?
Także widzowie, tym akcentem kichającym żegnamy się z wami, ale mam nadzieję, że zostawicie łapkę w górę i subskrybera.
Żebyś...
No i widzimy się już jutro też na Polskich Sąsiadach. Na razie.
Yo.